Coś mamy mówić?
Coś mamy mówić?
Że to jest tutaj Muzeum Historii Najnowszej.
No, to jest Muzeum Historii Najnowszej. E, budynek Starostwa Powiatowego w Olkuszu.
Warto zaznaczyć, że nowo wyremontowanego. My tu, my tu
No, no, no.
No.
robimy szybki numer.
Czy mogę już mówić?
Mogesz.
E, tutaj widać belki szalunkowe. Kojarzy się ten <laughs> przy tym zejściu z wyglądem słynnych kielichów na dworcu w Katowicach, które mają zresztą niedługo wyburzyć. Mamy właśnie przykład brutalizmu w sztuce.
Nie no, nie no, obecnie właśnie zastanawiają się, czy mają to wyburzyć, czy zachować dla, po, dla pokoleń następnych.
Znaczy oni, znaczy decyzję już podjęto, że mają je wyburzyć i odbudować takie same.
No nie, no to będzie skandal.
To jest brutalizm?
No to jest kolejny, nowy brutalizm.
Nie, no to jest skandal.
W sztuce konserwatorskiej.
Słuchaj, warto, ale warto tu dodać, że te elementy dziewiętnastowieczne, które są dobudowane do tych piwnic czternastowiecznych, one są wybudowane z materiału po rozbiórkach, czyli z ratusza naszego sławnego, z kościoła Najświętszej Marii Panny przy Augustianach i samego klasztoru Augustianów.
Tu?
Znaczy w sumie nie, nie znamy wysokości tego, tej piwnicy, dlatego że ja przypuszczam, że ta wylewka, dziewiętnastowieczna wylewka, może później jeszcze raz poprawiana, później poprawiana, ona jest na gruzowisku.
Ona może być nawet późniejsza. No. Nie wiadomo, czy mówimy o stropie tutaj, czy o tym.
Nie, nie, mówię o płycie rynku, że jesteśmy pod płytą rynku jakieś trzy metry.
Mm, mm.
Mamy tu dostawki, podpory pod ściany działowe, które są nad nami w, w starostwie. Zobacz, piękny portal. Całkowicie inne proporcje niż tych portali u, w kamienicy u Myszkowskich. O wiele szerszy portal.
Zlepieniec Parczewski.
Zlepieniec Parczewski. Możemy się zastanawiać, co było na zworniku u góry.
Mm.
No i gdzie te drzwi prowadziły? Do ogrodu. Na zewnątrz budynku już. Już na zewnątrz budynku.
Tak, i tutaj było prawdopodobnie oficjalne takie wyjście z tej kamienicy. A mi się wydaje, tak przebili się przez tą piwnicę i wzmocnili wtedy tą ścianę, tą dobudówką. Wtedy było uszkodzone to sklepienie i zostało w późniejszym czasie, widzę, nad, nadbudowane.
Nie przechodzono do ogrodu, prawdopodobnie, więc co, idziemy do ogrodu.
Jakie kwiatuszki mamy w ogrodzie czternastowiecznym?
No niestety, w tym czternastowiecznym ogrodzie już nic nie mamy. Mamy za to następną piwnicę, dobudowaną później. Co to jest? To, to nie są drzwi, to jest raczej otwór bramy.
Jakieś, jakieś takie wejście.
Albo, zobacz, albo pierwotnie była sień, szersza sień, yy, a potem następnie drzwi wejściowe do domu. Te, ta piwniczka na pewno w późniejszym czasie została dostawiona, yy, tak jak mówiłeś, że te kamienice do tyłu się rozrastały. No i co teraz tam mamy nad nami?
No, rosną drzewa, jest uliczka przy, za starostwem. Dalej rosną drzewa, jest zieleniec i dlatego tutaj tak pada, kapie woda, po prostu przesiąki są w tym miejscu.
Zresztą ta piwnica prawdopodobnie jest głębsza, bo tutaj widać ślady. To ściana ma ponad metr grubości. To jest piękna krata żelazna.
Tu mamy ścianę nośną. To jest tylna ściana nośna, na której stoi budynek Starego Starostwa, jego tylna ściana. Tam od Zieleńca w kierunku baszty.
Tak.
Tylko tak jak w przypadku myszkowskich przedproża idą w kierunku rynku, to tu mamy przedproża w kierunku rynku od starostwa i w kierunku baszty. Za tą ścianą y, kopaliśmy z Jackiem Pierzakiem y, prace archeologiczne i od, została odkopana wąska uliczka y, z okresu średniowiecznego, gdzie po drugiej stronie uliczki znowu mamy mur i następne piwnice, no a w tamtym czasie oczywiście partery.
Zrzucam, nie wiem.
E, no coś ty, węgiel?
Te.
Srebro tam kopali.
Ty, ale może to jest otwór wentylacyjny do następnego poziomu piwnic. A tu u góry pozostawała zabudowa drewniana.
Idziemy po coś ze srebra olkuskiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miejscowość kuchni.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Polsce, to
Chcieliśmy, chcieliśmy kupić dwa kilo olkuskiego srebra.
Mów, że jest stromo.
Jest bardzo stromo, niebezpiecznie wystają różne druty, na które się można zahaczyć jak Janosik na haku.
No jeszcze raz trzeba podkreślić, że jest ta ładna piwniczka, to należy do budynku numer siedem w rynku. Mamy przepiękny portal
To jest zlepieńca Parczewskiego oczywiście.
Parczewskiego, ale zobacz, znowu jest ociosany.
Tak.
To jest gotycki, to jest ewidentnie gotycki portal. Mamy do, do trójkącika jest ścięty bardzo.
Tak.
Zobacz, mamy okienko jedno zamurowane, pozostałość okienka takiego szczelinowego.
Y tak, tutaj też jest jakaś yy, szczelina zamurowana. Nie wiem, czy to coś odpadło, czy...
Ale zobacz, znowu powinien, powinno to pójść to jeszcze z metr w dół. Te wejście, to wejścia to...
Spokojnie, bo to wejście było prawdopodobne, że mógł człowiek przejść.
Wow! Jaka piękna ściana. Prześliczna.
To jest jakaś plomba późniejsza robiona w tym miejscu. Tej piwnicy, więc prawdopodobnie gdzieś od tego miejsca już jest, już jest ulica nawet.
Dlatego nam na głowę kapie.
Tak, kapie nam tutaj woda.
Podcho- jesteśmy pod chodnikiem przy kamienicy numer siedem, przy tej brzydkiej, obskurnej kamienicy ceglanej. Tu będzie kominek, Dosta- dostawiony później.
Tak, komin. Tak, dostawiony z cegły komin.
Tak. Tak, ona troszeczkę węższa jest od innych. No i co mamy tutaj ciekawego?
Mamy jakiś otwór.
Bo tu jest jakiś...
To wygląda, jakby zawalone było wejście być może do niższej kondygnacji.
Do, do niższej kondygnacji. To możliwe, że tam, ma, tam możliwe, że się przechodzi do piwnicy tak zwanej jedna druga, czyli,
Walłem się w łeb, ale żyję.
czyli w połowie, czyli w średniowieczu połowa piwnicy. Zastanawiam się, ile tego piachu, na którym stoimy, może tu być do wyrzucenia na zewnątrz, żeby ta piwnica miała e, oryginalną wysokość.
Hmm.
Kto by przypuszczał, że pod kamieniczką numer siedem taka piękna piwniczka jest?
Właściwie to są dwie piwniczki, bo to ma dwie piwniczki.
Mo- może... Albo dwie kondygnacje nawet.
Idziemy fajną cienią.
W kamienicy numer pięć.
W osiemnastym wieku tutaj w tym miejscu były szczątki poprzednich kamienic. Prawdopodobnie budynek był zrujnowany.
Obecnie kamienica sąsiaduje ze starym starostwem.
Tak, to też na tym, na obrazie Vogla było przedstawione w formie ruiny. Stuk, stuk. O, panienka z okienka.
Dobra.
Jesteśmy bardzo w wąziutkim korytarzu.
Trochę jest tu nisko.
Schodzimy po kamiennych, wyślizgłych schodach.
Ale są ze zlepieńca, bardzo ładnie są wyrobione. Widać, że coś ciężkiego po nich ruszono.
No. Pan, zobacz, w tym miejscu mamy jakąś blendę. Możliwe, że jakieś dawne przejście do piwnicy, której do tej pory jeszcze nie zlokalizowali. Za tą ścianą e, mamy stare starostwo, czyli poszliśmy w kierunku zachodnim.
Tak jest.
To idźcie szeroko.
Idziemy w kierunku... W kierunku, oła, w kierunku rynku idziemy.
Idziemy szerokim przejściem.
Oła.
Tak jest, idziemy w kierunku rynku.
Oła.
O, o, ja tu światełkiem podświecę, żeby tak
O, o. Nazwa, nazwa dawnego placu naszego rynku. Pamiętacie, co to, z jakiej okazji ta nazwa była?
Mogę?
piętnastego grudnia? To było chyba zjednoczenie.
Tak, Kongres Zjednoczeniowy.
P P R i P P S. No proszę, ja chłopie byłem.
Tak, powstało ukochane nasze P Z P R.
O. Za, za tą ścianą mamy rynek. Ściana troszeczkę wygląda estetycznie. Możliwe, że to jest ściana wtórnie wstawiona.
Czyli prawdopodobnie ta piwnica była dalej, ciągnęło się jeszcze dalej pod rynek.
Tak, no nie, no tam mamy przedproża na pewno.
Tak.
Których tak się boją
Nie, to trzeba ją zburzyć.
nasze władze.
Ile to będzie? Z cztery metry.
No twardszy jest.
Nie jest trwalszy, trwalszy jest zlepieniec.
No co?
Nagraj, nagraj tą ścianę jeszcze i ten korytarz z Magdą potem.
No. Żywca, fo żywca
Nie, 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 ale, ale z tymi
Z,
Photoshopem
cenami to...
z plusem nagada.
ży, ży, żywca Photoshopem wytniesz.
Z tymi... A po co? Przecież to jest tysiąc pięćset, tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty.
Dzięki temu datujemy ten.
O, piwnicę, tak.
Datujemy, że piwo już jest ten.
Nie, kamienice.
Po czasie.
Coś powiedzieć, ile tu będzie?
To mówiliśmy.
Tak?
Co, ze cztery metry.
cztery metry i z półtora pod nogami jeszcze mamy do odkopania.
Tak. No może trzy siedemdziesiąt gdzieś tak, no ale tutaj jest. Tu jest widać, że to jest.
E, spokojnie jest, mięciutko.
Nie, musimy, musimy panią, panią dołączyć do naszej ekipy.
Podejrzewam, że tutaj jeszcze z pół metra
Koniecznie.
O, jako fachowca od archeologii.
Będziemy, idziemy dalej filmować razem.
jako, jako niezbędny element estetyczny.
To one muszą być więzienne, chłopie.
Tak, tak.
No, to w sumie to byłoby dobre na więzienie. Zejście.
Olgerd, to można teraz zaadoptować.
Tak, można by tutaj zrobić więzienie miejskie. Ja tam tą dziurę idę sprawdzić, ja lubię zaglądać do dziur różnych.
No.
sto dwadzieścia.
To by pasowało. No, za, za długi jest ten korytarzyk. Łączący tam korytarz z piwnicą tamtą, co byliśmy wcześniej, żeby tam nic nie było. A to wygląda na... No, to jest piwniczka.
Tu mamy tajemniczą skrytkę na piwo firmy Tyskie.
Nie, czekaj, tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć to jest Zygmunt trzeci Waza, tak?
To jest list. A tu
Ale zobaczcie, tutaj jest...
Ojej.
mamy, zobacz, tu jest obrobione to. Zobacz, jak tu jest ładnie, pa, patrz jak tu jest docięte.
Ale wygląda... Tak.
Zobacz, tu coś było.
Ale wygląda, aby to gdzieś się miało dalej ciągnąć.
Zabudowa jest kompletnie współczesna.
No nie, ona nie jest współczesna do końca.
Nie licząc Kasprzaka.
A w G V C nie.
Oni tu zamiast, zamiast filmować piwnicę...
Magda, jak byłaś tutaj dziewczynką, to lubiłaś się chować tutaj w piwnicach?
Oczywiście.
Bawiliście się tutaj chowanego? No bo to idealne miejsce.
Zdarzało się tak.
Nawet dzisiaj byśmy tu człowiek chętnie pobawił chowanego. Fajne piwniczki, ale, ale musimy iść.
Stoi już dwadzieścia lat. Papa, idziemy do dwadzieścia jeden. Biorę reklamówkę.
Może, może panie, panie pierwsze.
Nie, proszę, proszę. <laughs> Goście.
No.
Tak.
Jak to mówią, gość w dom, Bóg wie kiedy pójdzie. Gość w piwnicy.